Cześć, witamy was serdecznie, z tej strony mówi Pan Żółtko.
I Łabędź.
Zapraszamy do kolejnego odcinka na kanale Pogrywajki przy piwie. Lecimy drugi odcinek z trzeciego świata.
Tak.
Pieruńsko gorące. Tak? No dobra, ty zaznaczaj. Jest mała zmiana ról, teraz Łabędź jest jako pierwszy gracz. Tak akurat nam się pady połączyły.
Tak. Ale... Tak, ale coś jest na rzeczy z tymi padami.
O.
Czy z tym moim konkretnie.
No. Dziwne, bo jak ja próbuję grać, to wszystko działa jak należy. <laughs>
Tak, to jest magia w ogóle, bo ja no autentycznie, no nic nie wciskam i... Oho. Chyba tyle.
No. No, nic tam nie było. Uwaga, skocz teraz.
No nie, nie, nie!
No, no.
No, zaczął mi strzelać. Wciskałem ten. Dobra. Lecę i nie puszczę.
No, trochę się zbagowało.
No dobra, ale zebrałeś, nie?
No tam. Coś tam się nie zebrało, ale to raczej w mniejszej ilości.
No. Dobra. No. Zapowiedź jalapeños, tak? Wszystkich.
Ten. O la la. <laughs>
Tak, oprawa muzyczna jest cudna.
No. Ty jak na Xboxie grałeś, to do jakiego momentu doszedłeś?
Drugi świat.
No, to jest skromnie.
No, bez szaleństw, niestety. Nie, bo tak jak mówię, tego drugiego świata nie lubię i...
Ciężko było przejść, tak?
No. I wiesz, jak grałem sam do tego, no to tak.
Ajajajajaj.
Ajajaj. Ajajaj. Ła! Jajaj.
<laughs> Lololo.
Jajajaj. Ajajaj.
Dobra, dobra, to jest dobre.
Kraba!
Lololo. Czekaj. Oj, oj, oj. No niestety.
O, fuck, nie wymierzyłem. No to już była moja wina. Tam nie wymierzyłem.
Bywa, bywa. Tutaj. Tu z pewnością trzeba się górą udać. Dawaj, dawaj, na lewo.
No wiem. Zdmuchnąłeś mnie.
No i siebie przy okazji.
Stałem na krawędzi. Joj, uratowałem się z tego.
Jeszcze raz. O, to było słabe. Świetnie. Jaj, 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 jaj.
Oj, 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 oj. Joj, joj, oj. Halo.
<laughs> Był uśmiech na końcu. <laughs>
Tak.
Dobra. Jest do pieca.
A, jest, dobra. O Boże, widelce. Oglądałem animsa, czekaj. Hayore Niariaku, no coś takiego.
Jak?
Hayore Niarko, coś tam. Nie pamiętam dokładnie tej nazwy, bo japońska. Nie tłumaczona na angielski. Ale właśnie był motyw z kolesiem, który ten widelcami ten rzucał.
No i co? Znaczy rzucał broń, tak?
Czy wiesz, no taki anime jest typowa taka haremówka, nie?
A.
Że ileś tam dziewczyn wokół jednego tego, nie? I oczywiście go denerwują, nie?
No i zawsze jak go denerwują, to wyciąga widelce, nie? <laughs>
I co, rzuca nimi w nie?
No.
Widelcami w dziewczynę, tak?
<laughs> Ta. Nie. Humor absurdu, nie?
Mhm.
Na motywach w ogóle animiec takie, znaczy...
No.
Bez klimatu oczywiście horrorów Lovecraftowych dzieł. Wiesz, tego tam Cthulhu i tak dalej.
Mhm.
Ale na motywach nieco, nie? Że są właśnie tam... Ta mitologia tam jest użyta nieco. Może nie jest to jakieś arcydzieło za szczególnie, ale... A, jeszcze raz.
Pa, pa, pa.
Tak. Ale... Dało się obejrzeć. Ła, karamba, dobra. Dobra, jak dalej, to dalej.
Mi, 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 mi.
Ła! Karamba!
No. Jeszcze raz. No nie ma szans, żeby tam doskoczyć.
No niestety.
Mhm.
Trzeba jeszcze raz.
Dobra, to górą leciałeś, tak?
No. A, karamba. Dobra. Ohoho, panie.
No oj, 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 tak.
No.
No, ej.
No sorry, jak lecę górą, to niestety, ale mnie nosi.
Nie no, rozumiem, mi o to chodzi, tylko że myślałem, że akurat przelecę przez to. No, no dobra, czekaj. Czekaj. Dobra, olać jednego.
Może być. 300 mamy. Lumów.
No.
Łaj, karamba! Dobra, trudno.
Ohoho.
Ło, karamba!
Moment, nie tak daleko.
No właśnie zaniosło mnie. Jak już wpadłem, to już poleciało.
Mhm.
A, moneta. Ale chyba nam jednej skrzynki jeszcze brakuje, nie?
No właśnie, też się tak zastanawiam. Może chyba nam gdzieś umknęła.
No, trzeba będzie powtarzać.
Nie.
Nie, jest, dobra.
Są dwie.
Myślałem, że jednej zabrakło, ale są.
Dobrze, bardzo dobrze.
Jest medal.
No, tak miało być. Czyli bardzo dobrze nam poszło.
No. Ale to za tę czasówkę jest kolejny elektron, czy to jest...
Nie. Nie jest taki osiągnięcie. Ty musisz nacisnąć. Wyróżnienie masz tam, wiesz, przy każdej rundzie masz właśnie medal.
Aha.
Tam ten stoper chyba, tak?
Aha.
I puchar.
No, to dobra.
Czy tam puchar, nie wiem. Wiesz, no jakbyś na konsoli grał, czy coś, to miałbyś osiągnięcie pewnie za to, nie?
Mhm.
O, już. Kończymy świat, tak? No, dawaj.
No dobra.
Coś krótko. No ale wiadomo, no później jeszcze będą dodatkowe rundy, tak?
No tak, to potem będzie... O Boże, to jest to.
Niestety. Ile? 200, tak? Miało być do uzbierania?
Chyba ta. Kurczę, znowu mało zebrałem.
<laughs>
Jakoś nie wiem.
No bywa, no. A, moskito będą jeszcze, tak?
Chyba tak.
I to podwodny świat będzie. <laughs> Tak, fajne jest.
No. Znośnie.
No, dalej. Bum, bum.
Celuj w węgorza.
A, to z tym. O ludzie.
Z czym?
Z tym, co on ma tam na końcu, na tyłku ten, wiesz, co trzeba mu tyłek rozwalać.
To.
Chyba.
Tak, to chyba.
No kurde.
<laughs> Znowu?
A nie wiem jak.
<laughs> Za ekran spadłeś on tutaj.
Bo się już cofałem, jeszcze żyłem. O. Ale jeszcze żyłem i się cofałem.
Proste. Może lewitowałeś.
Może, nie wiem.
Ajajajaj. Jak na razie chyba żadnego żeśmy nawet nie pominęli.
No. No kurczę, tutaj będą te... Dobrze mówię, że tutaj trzeba będzie unikać tych strumieni?
No. W pewnym sensie tak, no. <laughs> So close. Znaczy promienie, chyba o to ci chodziło, tak?
Nie, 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 o te takie, wiesz, wyskakujące z lawy te co tutaj się z tego, z rury wylewa.
No, to zaraz... O, co się stało?
Kurde.
Co możesz mi powiedzieć?
Nie wiem.
<laughs>
<laughs>
Ja to myślałem, że to wszystko pod kontrolą, a to lipa wyszła.
A, dobra.
I to jak nas cofnęło, panie.
Trudno. Ale dobrze, że nie do samego początku.
Och, no faktycznie, bardzo dobrze.
No kurde.
Au!
Tak, tam się niestety obrywa.
Nie no, da się tego uniknąć.
Da się, ale trzeba trikiem nieco tak trzeba już przykoksić.
A, no tak.
No.
<laughs> Ale muśnięcie. O. W sumie to chyba mini-boss jest, jakby nie patrzeć. No.
No tak, później jest jako mini-boss.
Poczekaj, on sobie tutaj zaraz zakręci i... O, i się wystawi. Wow!
Możesz ty.
Drapieżnik z niego. I to było na tyle w tym temacie. Coś krótki chyba ten odcinek jest, nie? No ale jednak trzeba dzielić. No, trzeba, trzeba.
No trzeba, niestety.
Ile wyszło? Nie wiesz?
Coś koło 9, 10 minut chyba.
10 minut?
No jest... Chociaż nie, może dłużej. Może 15, nie wiem.
<laughs>
Może źle kojarzę godzinę tam. Więc może dłużej.
No to nie da się tak sprawdzić.
Dobra. Tak, bo jak nagrywamy na NESie, z NESa gry, to oczywiście wiecie, widzimy obok tam przynajmniej Audacity, nie?
Mhm.
Gdzie się wyświetla się, ile już zostało nagrane, a tutaj mamy na full screenie i...
Nie da rady.
No dobra.
Znaczy da się grać na oknie, ale to nie to samo, tak.
Dokładnie. No dobra, no to co, zakończyliśmy świat.
Weź okej. Okej.
Dobrze, kraina... Nie.
Smakosz. Nie.
To następna rozkoszy będzie pewnie. <laughs> Nie, może szczęśliwości.
No, blisko byłeś.
<laughs> Prawie.
Tak.
No.
No. No to co, no. Trzymajcie się. Do następnego.
No. Do miłego. Na razie, cześć.
Hejo.